Cześć kochani, dzisiaj przepis na ptysie z kruszonką. Kolorową kruszonką, bo pytaliście mnie na Instagramie, jak ją zrobić. Więc dzisiaj jedziemy z tym.
Zanim upieczesz z nami, zasubskrybuj kanał mamy.
Przepis już jakiś czas temu był, ale nie wracajmy do tego, ok? To jest temat, który zamykamy za sobą, otwieramy nowy rozdział, zaczynamy od kruszonki. Wrzucamy wszystko do misy miksera. O kurwa, czekajcie, bo wsadziłam sobie do zamrażarki masło i o nim zapomniałam. Kruszonka to nic innego jak połączenie masła, mąki i brązowego cukru. Ja chcę, aby moja kruszonka była czerwona. Wy możecie zrobić jaką kruszonkę chcecie. Może być zielona, pomarańczowa, zielona, niebieska, jaką chcecie. Moja będzie czerwona, dlatego dodaję odrobinę barwnika spożywczego. I wszystko razem mieszamy mieszadłem typu K. Jeszcze szczypta soli, bo zapomniałam.
Wow! I feel good!
I feel good!
Na, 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 na.
Kruszonka gotowa. Ona ma mieć właśnie taką strukturę.
Piękny kotlet.
Kruszonkę musimy teraz rozwałkować. Ja ją układam zawsze na macie silikonowej. Robię sobie taki dysk, przykrywam papierem do pieczenia. Oczywiście możecie zrobić to pomiędzy dwoma arkuszami papieru do pieczenia. Nie ma najmniejszego problemu. I musimy rozwałkować tak mniej więcej, żeby grubość miała 2-3 mm. Dokładnie taką grubość ma mieć kruszonka. Kruszonkę przełożyłam na deskę do krojenia i wkładam ją teraz do zamrażarki na czas przygotowywania ciasta parzonego. Ta kruszonka musi być zmrożona na kamień. Czas na ciasto parzone. Kruszonka się mrozi, więc lecimy z parzonym, czyli najważniejszym w ptysiach. Ciasto parzone wbrew pozorom jest bardzo, bardzo łatwe. To połączenie mleka, wody, masełka, soli i cukru. Teraz wszystko musimy podgrzać. Masa zaczyna się gotować. Ja od zagotowania czekam dosłownie 30 sekund. Dorzucamy mąkę i energicznie mieszamy. Gotujemy do momentu, aż ciasto zacznie ładnie odchodzić od ścianek. Ciasto jest teraz gorące, ale przerzucamy je do misy miksera. Pozostało nam dodać tylko jajka. Natomiast ciasto parzone musi się delikatnie wystudzić. Ja przyspieszam ten proces i zaczynam miksowanie. Wtedy to ciasto szybciej się wystudzi.
Nigdy nie dodaję od razu całych jajek do ciasta parzonego. Dlaczego? Dlatego, że właśnie jajka rozwadniają to ciasto parzone i jeśli dodamy ich za dużo, to masa będzie za rzadka. Tu potrzebujemy 190 gram jajek. Jajek, bez skorupek.
Gramów, nie gram.
Dlatego ważymy. Jajka wymieszane, teraz dodaję je do ciasta parzonego powolnym strumieniem. Za każdym razem dokładnie mieszamy. Sprawdzamy sobie konsystencję ciasta. O, to jest ten moment właśnie. Bęk! Właśnie w taki sposób ma spływać to ciasto parzone. Jest idealne, więc możemy szprycować. Ciasto przekładamy do rękawa cukierniczego z okrągłą tylką. Mniejszą, większą, tak naprawdę bez znaczenia. Moja jest trochę za duża, powinna być trochę mniejsza, ale gdzieś zgubiłam. Nie wiem, gdzie jest. Ważne, żeby nie była zbyt mała, bo będzie Wam się ciężko szprycowało ciasto parzone.
Wygląda jak budyń.
Tak ma wyglądać, mordo.
Dawaj, Maniek, dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ała, to wszystko boli.
Zanim zabiorę się za szprycowanie, odpalam piekarnik. 170 stopni, grzanie góra, dół. Do wycinania kruszonki będziecie potrzebowali metalowego ringa. Nie używajcie do wycinania kruszonki kieliszków lub kubków, bo kruszonka będzie tak twarda, że pokaleczycie sobie ręce, a kieliszki zbijecie, a wiadomo, że kieliszki zawsze się w domu biją i jest ich bardzo mało, więc don't do it. Metalowy ring, ewentualnie nożykiem też możecie wycinać. Też będzie ok. Teraz ważna zasada. Mój ring ma średnicę mniej więcej 5,5 cm. Wyszprycowane okręgi z ciasta parzonego muszą być mniejsze niż Wasz ring, tak żeby kruszonka wystawała poza ptysie. Lecimy. Pamiętajcie, aby między ptysiami zostawić miejsce, bo one będą rosły. Ja używam do pieczenia ptysi maty perforowanej. Dlaczego? Dlatego, że właśnie mata perforowana jest najlepsza do ciasta parzonego. Ona powoduje, że woda z ptysi ma gdzie uciec. I dzięki temu ptysie są idealnie płaskie na dole, a nie są wybrzuszone z taką górką. Pokażę Wam później. Lecimy po kruszonkę, bo jest zmrożona. Wycinamy teraz ringiem. O, nasze czapeczki!
Kruszonka z mrożonka.
Wyciągamy kruszonkę i nakładamy od razu na ptysia, bo ciasto zaraz zacznie nam mięknąć, a nie może się połamać.
Lecimy do pieca. Jakie piec? Zaraz Wam powiem. Pieczemy je w 170 stopniach, grzanie góra-dół, tak jak wspominałam wcześniej, przez 35 minut. Po 35 minutach delikatnie uchylimy drzwiczki piekarnika i będziemy je dopiekać jeszcze 5 minut. Jak będziemy je uchylać po tych 35 minutach, bierzecie drewnianą łyżkę, delikatnie uchylacie piekarnik i tą końcówkę łyżki wsadzacie tu pomiędzy drzwiczki.
Tylko brońcie, panie uniwersum, nie plastikową.
Ptysie wyszły z pieca, są idealnie chrupiące, spody są idealnie gładkie i oczywiście możecie te ptysie piec na papierze do pieczenia, ale gwarantuję Wam, te spody będą tak delikatnie wgłębione. Oczywiście to nie odejmie smaku ptysiom, będą takie same, ale będą miały to takie wgłębienie. To co przecinamy, żeby zobaczyć, jak wyglądają w środku. Tu jest miejsce na krem. Ptysie oczywiście możecie serwować dowolnie. Możecie wypełnić je ulubionym kremem, ulubioną żelką, ulubioną konfiturą, ulubionymi owocami i złożyć je w ten sposób, że tu sobie nakładacie kremik i nakładacie tę uroczą czapeczkę. Możecie też ptysie nadziać od tej strony, czyli od strony spodniej. Tutaj wbijacie wtedy tylkę, nadziewacie kremem i podajecie desery wprost z najlepszych i najpyszniejszych cukierni na całym świecie. Mam nadzieję, że wykorzystacie ten przepis u siebie w kuchni. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, koniecznie dajcie wsparcie w postaci łapki w górę, napiszcie jakiś komentarz od siebie, wpadajcie na Instagrama, wyślijcie mi zdjęcia swoich wypieków, a może je nawet opublikuję w swoim jakimś filmie. Do zobaczenia za tydzień, może za dwa, nie wiem, jak tam sobie zadecyduję, bo jestem u siebie w kuchni, więc teraz mogę kręcić kiedy chcę. <laughs> Cześć!